Zobacz, jaki słuchaj, coś ma coś.
No, no, no.
No jak? Kamień to jest tak?
Tak. Nożyce są tak.
A ja myślałem, że tak z piochy ci mam walić.
Jasne. Co ty pieprzysz w ogóle?
No.
Chcesz za przemoc iść do więzienia?
Nie.
Co ty gadasz w ogóle, kobieto, ty?
Patrz, to są nożyce. To jest kamień.
A co?
Papier jest tak.
Nie mam żydowskiej urody, mam urodę...
No ty, papier jest tak, nożyce tak,
Tak.
Swoją, oryginalną.
kamień tak.
Kamień tak.
Papier tak, nożyce tak, kamień tak.
Dobra.
Czekaj.
Jacek, mama bliżej chodź, żeby było widać wasze papiery, nożyce.
Papier, nożyce, kamień.
Zdrowie naszych widzów! Au!
A cię zniszczę. Papier, nożyce, kamień. Nie majtaj mi nami.
Powtórz, pod, powtórz jeszcze raz.
Cio, cio. Widzowie, do wygrania pięć dych, do trzech, papier, kamień, nożyce. Lecimy. Jacek, ręka.
Pogięło mi się.
No, nie jedną ręką. Raz, dwa, trzy i pokazujesz.
Pakier pokazał mi.
No, gramy.
No.
Po co mi pokazał?
Trzy, gramy.
Co mi pokazał?
Gramy w papier, kamień, nożyce, bo cię zaraz zdyskwalifikuję. Raz, dwa, trzy. Jedną ręką, prawą.
Ale, ale jeszcze nie powiedział papier czy nożyce.
A.
Raz, dwa, trzy i pokazujesz. Raz, dwa, trzy i pokazujesz.
Nożyce.
Uwaga.
Poczekaj, muszę się skupić, nie?
Uwaga. Raz, dwa, trzy. Mama.
Nożyce!
Nie. Patrz na mnie. Raz, dwa, trzy. Pokazujesz.
Ale on pokazuje, a dlaczego on pokazuje?
Uwaga, gramy. Gramy, uwaga.
Czekaj, jeszcze raz.
No.
Czekaj, <laughs> poczekaj.
Dobra, od nowa.
Jeszcze raz mi wytłumacz.
Czekaj, muszę to wrzucić.
Bo on jest słaby.
Jesteś nienormalny w ogóle.
Nie, nie zgorszą. Czekaj. Jeszcze raz.
Do wygrania pięć dych, do trzech, pa... Do wygrania pięć...
Pokaż jeszcze raz, jak to... Bo ty po swojemu robisz, ty hebrajski, ty.
Czekaj, teraz to ja to wrzucam, bo to takie...
Tak tylko.
Nie.
Statuj.
Eee, bez k.
No, bo zaraz ci...
Statuj. Ta statuj to sama.
Nie.
<laughs> Kochanie.
To jest co to jest? Piocha? Piochę.
To jest y, kamień.
Kamień?
Tak.
Nożyce?
Tak.
No.
A, a dalej?
Papier.
Papier.
Do wygrania pięć dych, do trzech.
Aha. Kamień, nożyce, papier. Kamień. <laughs> Nożyce, papier.
Już ogarnęliście się? Bo ja serio jestem zdeprymowany tą sytuacją.
Czekaj. Kamień, nożyce, papier. Dobra. Kamień, nożyce, papier. Kamień, nożyce, papier.
Dobra, nie, nie, mama, patrz na mnie.
Tak.
Prawa ręka tylko, prawa ręka. I, i jak mnie wkurzycie, to serio mam...
Nie, lewa musi być. Kamień, nożyce, papier.
Powiem wprost, jeżeli w ciągu...
Kamień, nożyce, papier.
Cicho! Jeżeli, jeżeli, jeżeli w ciągu minuty tego nie ogarniecie, ja te pięć dych biorę do siebie.
A i tak się zabiera.
Nie.
Kamień, nożyce, papier.
Weźcie ich ludzie, bo ja już mam wściekliznę dostaję już.
Kamień, no, nożyce, papier.
Nie mama, jedną ręką, prawą.
I, i drugą.
Lewą.
Prawą, lewą.
Kamień, nożyce, papier.
Tak, jak mówię, cicho, zamknij się, kurczę.
Kamień, nożyce, papier. Kamień, nożyce, papier.
Zamknijcie się.
Weź mnie zostaw.
Kazałeś mi szybko. No teraz za szybko.
Proszę was, nie denerwuj mnie, ja mam...
Kamień, nożyce, papier. Kamień.
Ale cicho już! Jedną ręką mówię raz, dwa, trzy i pokazujesz na trzy, okej?
No. Nie był?
To lecimy. Tak, weźcie tak rękę do siebie.
Czekaj.
A nie musicie się do siebie dotykać.
Poczekaj, zapomniałem.
Aż mnie język szczypie już po kociołku.
Dobra.
Patrz na mnie, patrzcie na mnie. Zasady są takie. Raz, dwa, trzy i pokazujecie. Albo papier, albo kamień, albo nożyce. Uwaga. Muszę nagrać.
Kur... Nie maca.
Dobra, uwaga, uwaga.
Ale mnie na... maca. Delikatnie.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Czekaj.
Mama nie! <laughs> Źle!
Ty, ty fuck you pokazałeś mi. Fałsz.
Ostatnia szansa, albo zabieram całą kasę dla siebie.
Ale on tak pokazuje, tak masz pokazać do góry.
Ostatnia szansa.
No bo ci...
Nożyce pokażę ci.
Jakie nożyce?
Na trzy macie...
Nożyce.
Cicho. Na, na trzy macie w tym samym czasie pokazać. Jak nie, to wam zabieram kasę. Na trzy. Raz, dwa.
Nożyce.
No.
I się nie, do, nie dotykajcie się!
Tu!
Bo to jest faul i przegrywasz od razu.
No. Ale tak